Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcineczku na moim kanale. W dzisiejszym odcineczku, jak widzicie tutaj, wypożyczony ciągnik, zostałem przeszkolony. Siewnik do kukurydzy, nasiona, 60 już po remoncie. I co zostało dodane w tej 60 tak naprawdę? Tutaj o obciążniki. Obciążniki tylne, no oczywiście kabina, z tyłu chlapacze, tutaj taki wzmocnienie błotników, i jeszcze trójkąt, kierownica jest inna, nie zmieniałem siedzenia, jest po prostu inna. Dobra, mam włączone, żeby nie było, że zaraz coś ruszę. I to chyba tyle, jeśli chodzi o to. No chyba tak. No i tutaj dzisiaj będą opryski, ale najpierw nawoziłem sobie, to dosłownie sobie nawoziłem. Jak wiecie, napisałem komentarz pod poprzednim odcineczkiem, że mi się skończył film, nie wiem jak zwykle mi nie wyrzuca, ale dałem tym koniom wodę, dałem owsa i siano jedną belkę, no i są dwa koniki. Ale najpierw idziemy sobie. Mam 15 tysięcy, tyle wyniósł mnie remont z wypożyczeniem razem i ciągnika. I nawoziłem sobie, i to bardzo dużo, no trochę to wiecie, ale nawożone jest. I jest plan, żeby dzisiaj coś też zrobić, takie. Ło, chłopie! Ile hajsu, oj, nawet jeszcze tutaj zostało. Dlatego, o, mogę to przenieść, bo to widzę, że jakieś, wiecie. Nawet trochę to kosztowało. <laughs> Miało być jedno pole kupywane dzisiaj. Ale tak pomyślałem, że jak ja mam tyle pieniędzy, to kupię sobie jedno pole i w następnym odcineczku może, kurde, jak zwykle, nie wiem, no tak sobie też czasami będę sprawdzać, żeby się nagrywa, żeby tak nie było właśnie. I tak naprawdę pole jest zaorane. O, właśnie o to chciałem sobie kupić i chyba właśnie je zakupimy. Patrzyłem i na tym będę łubień siać. Będę to nazywać łubinem, ale ogólnie będzie to soja. Jest to o ten kawałek 148 368.
Ja sobie lecę, bo czasu nie ma. Będę sobie tak sprawdzać, przepraszam za to, że... Ale chcę mieć chociaż nagrane jakoś. Więc wiecie, dzisiaj tak naprawdę będą opryski, kultywacja. Postaram się tutaj o zrobienie tego. Więc się śpieszymy. Dobra, mamy całą kukurydzę. Nie wiem, co jest z tymi lagami. A i właśnie, o tym zapomniałem powiedzieć, że inny kolorek jest trochę. 60. Troszkę zmieniłem, no nie wiem. Nie pamiętam, jak to wyglądało, czy bardziej jest taki właśnie bardziej czerwieniejszy, czy mniej. Kurde. Dobra. O, dobra. Bo będę chciał dzisiaj skultywować to pole, zasiać, obsiać się. I w następnym odcineczku, tak jak mówiłem, nowy ciągnik chciałem sobie kupić. No i chyba na maj już będzie nowy ciągnik. Już będzie to najprawdopodobniej z napędem 4x4. Łożysz, kur... Ja nie mogę. Co się stało? Ja mam pytanie, co się stało? Niekontrolowane rzeczy tutaj wyszły. A miało być tak ładnie. Dobra. O, nie to wziąłem. Ja nie rozumiem tych lagów walniętych. Ale sobie podjadę pod to. I wiecie. Też 30 tak stoi, bo chciałem robić opryski, ale czy to się uda? To ja nie wiem. Jeszcze ona idzie mi do przodu. Czekaj, co tak leci wolno? <laughs> Niekontrolowane tutaj rzeczy były. No dobra. Ja jadę. To jest traktor wypożyczony. Już ja tak naprawdę odwiozłem tamtą przyczepkę. A, i właśnie o tym zapomniałem powiedzieć, że nowy ciągnik, który będzie. 60 widzę, że jest odpalona. Zostawiłem. <laughs> Ale nowy ciągnik, który będzie właśnie, Patrzyłem, jest to stan dosłownie igiełka, gdzieniegdzie trochę rdzy i tak naprawdę tyle. Remontu nie będę żadnego robić. Prędzej będę zestaw jakiś kupować pod niego już. Też pług miałem kupywać jakiś nowy, ale chyba... No nie wiem. Też mam plan kupić Orkama. Patrzę, czy się nagrywa. Czasami mnie tak wyrzuci, a czasami będę nagrywać. Łożysz, kurde. Tutaj też jest nawigacja, GPS. Z tej nawigacji też zostałem przeszkolony. Ty, tutaj w klasie nawet jest takie coś. O tego to nie zauważyłem, że na tym monitorku jak jest większa prędkość, to jest taka strzałka niebieska jakby. Nie strzałka bardziej... No nie wiem. To będzie jednak ziarno kukurydza. Z tej strony zajadę. To jak ona będzie na ziarno, nie będzie na kiszonkę, to sobie po prostu będę od początku pola ją siać. Muszę się ustawić prosto tutaj, o. Żebym zapomniał. Ale dobra. Kukurydza jest. Takie coś. Okej. To wolno jedzie dosyć. Ups. Tego akurat nie sprawdzałem. Chyba. Czy ja mogę sobie też siać w następnym miesiącu? Tak, to sobie jednak chyba w maju zasiejemy sobie. I to już naszym ciągnikiem. Nowym tak naprawdę, który będziemy mieli. Bo tym trochę wolno widzę, że schodzi. Też tam w opryskiwaczu w 30 jest opryska na chwasty i właśnie opryskam ten kawałek i owies. Opryskiem na chwasty. Bo wiecie. No, 4 rzędy, tutaj zrobimy sobie taką przerwę. Będzie akurat w sam raz. Więc długo to też nie zejdzie. Tak samo też tam rozmawiałem, że jakbym Jakby mi trochę zostało kasy, tutaj oby zostało, że tego nie będzie wyładowywane, to po prostu mi oddadzą trochę z tego i będą mieli po prostu dla następnych osób to, bo u nich jest taka opcja, żeby właśnie wykupić. Mi też zostaną te nasiona, więc wiecie. A że mi zostaną, to muszę sprawdzić. To, że mi zostaną, to będzie super właśnie. Już nawet mam plan. Teraz o innej rzeczy mówię. Plan, jak sobie rozpocząć to, bo nie wiem, najprawdopodobniej będą ze 2-3 przejazdy z tego pola owsa. To akurat będzie i sobie tutaj przejedziemy. Więc wiecie. Muszę tak patrzeć. Za to was akurat przepraszam, że tak będę sobie patrzeć. Ty, nie mogę w ogóle jechać? Tempomat? O, teraz, gdy przyspieszyłem pedałem, to jedzie. Ale tak to nie jechał. Teraz sobie zwolnię. I teraz, nie wiem, teraz jakoś, nie wiem, Z mi się włączyło. Jak? <laughs> Patrzę, żeby też, no wiecie, no nie było tak jak w poprzednim odcineczku. Tutaj ja sobie na łące odstawię ten ciągnik, bo oni po prostu powiedzą, że przyjadą, zabiorą. I żebym ja nigdy tego nie odwoził. Coś ja żem zrobił. Co, ma jakieś uprawy jeszcze? Że mi tam trawę zrąbało? Cóż, wzięło to już wzięło. To ja nic nie zrobię. W ogóle tutaj o, jest taka szpara. Jakby. No jest tego nawozu trochę, ale jak mam dostać pieniądze za ten nawóz i za te nasiona, to ja chętnie przyjmę.
Dobra. Składamy. No i sobie staniemy tutaj. I idziemy teraz po naszą poczciwą, ulubioną 30. Musimy wyłączyć 60. No. Ale zabawa będzie z tym. Oj, będzie tu dużo zabawa. Dobra, wyłączę ją jak na razie. A teraz jedziemy robić opryski. Trójeczkę. Ja mam jakieś spadki FPS-ów ostatnio. I to jest tak, że w sumie które strony mam. Jakby na przykład jak w tą jadę w tą, tam takie coś mam wielkie spadki FPS-ów. Jak w to, to już no lepiej się radzi. Ale jazda. <laughs> O kurde. Tak nim buja. Po dwóch stronach. Ta, dlaczego tu jest niezasiany kawałek? Nie wiem. To naprawdę ja nie wiem dlaczego. A. Trójeczka. No teraz mnie jeszcze nie niszczy. No, chyba że mam włączone, nie wiem. To jest chyba pierwsza faza wzrostu to. Albo mam wyłączone. A tak myślałem, że <laughs> fajnie będzie. Ja no mam No ale to lepiej dla mnie tak naprawdę. Bo nie stracę. Na zbożu. Też nawozy będą, nie wiem, sobie chyba zrobimy w następnym odcineczku nawozy na tamte o kurde. W mikrofonie od statywa mi coś walnęło, jakby to powiedzieć. W sumie teraz sobie inaczej zrobię, że pojadę tam do końca, światełko sobie zapalę. Pojadę na tą kukurydzę i jeszcze wrócę na ten kawałek. I to chyba będzie najlepiej.
Dobra. Też w ogóle, gdy zakup będzie nowej maszynki, tak właśnie nowego traktora, to zobaczę, bo nie pamiętam, ile on tam kosztuje. Jak mi starczy, nie starczy. No nie wiem, jak to przed chwilą powiedziałem, ale jadę przy boku, nie jadę przy boku, to zakupię może jeszcze jakąś maszynkę do tego. Najprawdopodobniej będzie to do tego pług albo talerzówka jakaś. Chyba talerzówka. Albo, no nie wiem, wezmę, nie wiem, troszkę pożyczki czy coś i pójdzie na dwie maszyny. I chyba tak będzie właśnie zrobione. Ile chwastów tutaj jest. Niby tylko jeden miesiąc, a wiele ich jest. W sumie mógłbym też... W sumie sobie opryskam od razu ziemniaki. Sobie tak przejadę. Opuścimy. Kurde. Blade. No, całego pola ziemniaków to ja nie będę pryskać, ale sobie tak z połowy jeszcze opryskam. Oj, ten znacznik to chyba taki, wiecie. <laughs> Widać jaki. Też w następnym odcineczku najprawdopodobniej będzie akcja, no nie wiem jeszcze, czy w maju to będzie, akcja z siankiem. Więc wiecie. A nie gadajcie, że tutaj nie jest nie zasia. Jest. To też wymaga zaorania i zwałowania. W sumie też tak sobie pomyślałem, że może w przyszłości, jakby to powiedzieć, to zrobię jakąś serię z Reala. Ale nie mam pieniędzy tak naprawdę na maszyny. Abym chciał bardzo zrobić właśnie serię z maszynami rolniczymi. Po prostu sobie kupię parę maszyn takich polskich, z OLX-a na przykład. I wiecie.
No i będę mieć jakiś kawałeczek pola i będę sobie uprawiać, ale <laughs> jakby to powiedzieć, kruchło mnie z kasą. Tutaj widzę, że fajnie się to robi. To w następnym odcineczku chyba nie będzie sianka, akcji siana. Tylko zrobimy to tak, żeby, bo chyba na czerwcu wyrośnie to siano, ta trawa, o tutaj, o po prawej stronie. To zrobimy sobie tak, że pojedziemy w następnym odcinku, pojedziemy sobie sprzedać, co ja gadam? Zakupimy, przywieziona będzie nowa maszyna. Potem sobie pojedziemy z talerzówką albo z kultywatorem na tamto pole. Zasiejemy owies i to będzie tyle w odcinku. Dobra, wyłączę światło. Ale też ja bym już chciał się z wami żegnać. W dzisiejszym odcineczku to by było na tyle. Jak się wam spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, możecie zostawić subskrypcję i jak chcecie, napiszcie jakiś miły, miły komentarz. Więc do zobaczenia, do następnego. Cześć!